Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam zamek Creator trzy w jednym, najnowszy z zamków. I e, postanowiłem, że go podzielimy na części, bo tutaj wam pokażę, że tutaj to jest rozpinane wszystko. E, i, e, poka- I też minifigurki razem z e, końmi e, i skrzynią. Zaczynajmy. Tutaj mamy kawałek, e, pierwszą wieżyczkę, którą mamy, kawałek muru z dwóch stron. Tutaj mamy elementy do łączenia, na przykład nie, o, tutaj i tutaj z wieżyczką. Bardzo ładnie zrobiony po pierwsze ten dach, choć z trzech klocków, ale ładnie to wygląda. Tylko że tutaj mamy jakby taką dziurę. E, mamy tutaj również e, jakby taki mały pokoik i na górze, i na dole, ale żeby tam ludzika zmieścić, to mega proste nie jest. Więc po prostu e, odłożę to teraz na bok i pokażę Wam kolejną część zamku, którą jest brama główna, w sumie jedyna, która ma bardzo fajną funkcję. Tutaj mamy taką korbkę, nie wiem, czy dobrze widać, która podnosi e, ten z, e, most zwodzony. I gdy e, weźmiemy tutaj, nie chcę tego tak za bardzo zasłaniać, e, klocek do góry, to brama się otwiera. E, naprawdę to jest bardzo fajne. Mamy również tutaj takie miejsce, gdzie możemy ludzika dać i kolejne kawałki do złączenia muru. Oraz mamy flagę i pochodnie. Tutaj mamy taki e, kawałek muru po prostu bez zwierz, bez niczego. Po prostu z drzewkiem i z, e, znowu takim pokoikiem i z beczułką, do której na przykład możemy e, ten miecz sobie włożyć, nawet nie jeden, a kilka takich mieczy, więc e, to jest fajna ta beczka. Mamy również drugą z marchewką, ale to w dalszej części odcinka. No to teraz czas na największą i tutaj będę musiał zmniejszyć znaczy się ten, bo ona już jest dwa razy większa niż to, co tam mieliśmy. Która prezentuje i ta część prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj takie ładne drzwi Ale minus jest taki, że z tej strony to tak nie za ładnie wygląda. Ale e, mamy tutaj też e, taki ładny daszek i miejsce dla konia, e, e, którego Wam pokażę przy skończonym zamku. Wszystkie figurki, wszystko będzie zrobione. Tutaj mamy jeszcze taki tarasik. Podniosę to. I mamy największą wieżę, w której tutaj mamy wielkie, jakby takie gniazdo. No i mamy domek. I zacznijmy tutaj. Tu mamy sypialnię z piecykiem, z kominkiem. Łóżko naprawdę fajnie jest zrobione, grube jest dosyć, bo e, nie wiem, czy to jest... E, dobra. Przy takiej cegle to łóżko jest dosyć duże. A na dole tutaj mamy salę e, e, jakby taką ucztową, tylko tutaj e, bardzo przepraszam, ale tutaj będzie trochę ciemno, nawet ja światło włączone, e, gdzie mamy cztery krzesła. Tutaj z tyłu też są dwa, ale tam się bardzo trudno wkłada pierwsze, po pierwsze ludziki i tam praktycznie ich nie widać. Mamy również taki żyrandol fajny e, i tron. Tutaj taki. Wszędzie są jeszcze dekoracje typu firanki, stoiki z, wie, z tym świeczką i mamy też kominek tutaj. Teraz przejdźmy do górnej wieży, w której mamy e, mi, e, takie miejsce do pisania e, i poza tym to w sumie tyle. Również tutaj, tylko nie wiem, czy się nic nie zepsuje. Mamy z góry to gniazdo. Dobra. No ale teraz Wam pokażę. Tu, tutaj mamy taką kuźnię, gdzie mamy młotek. Mamy tutaj taki mały młotek. Ja nie pamiętam, jak to się nazywało, ale na tym się miecze robiło. I tutaj mamy wiadro z gorącą wodą. Oraz tutaj mamy e, kubkę, a tutaj mamy jakby takie tajne przejście. I mamy fajne schody prowadzące na górę. No i teraz czas na minifigurki. Ja to zapauzuję. Tutaj ludzików mamy sześć plus dwa konie i skrzynia. No to zacznijmy od... Tutaj mamy czarnego jeźdźca konia. Zamiast e, tutaj taką niebieską tarczą e, e, z koniem ma tarczę e, z wężem. W ogóle ta figurka ze wszystkich tutaj chyba prezentuje się najładniej. Pelerynka, hełm, a minka taka z wąsem.
Ładna szata, pelerynka fajna. A teraz koń. Koń bardzo ładnie wygląda. Jedynie co jest problemem, to składanie go, bo złożenie go w pięć sekund to mm, jest niemożliwe. E, bardzo fajnie jest główka zrobiona. E, kopyta są ruchome. I cały jest mega e, tak ładny, ale jest bardzo dużej ilości klocków, więc wkładanie tego to mi się szczerze za bardzo nie podobało. No i król. Król e, wygląda e, w ten sposób. Koronę ma odpinaną i teraz wygląda tak. Z drugiej strony ma taką gniewną, ale ja wolę wesołą. Ładny ma strój. Pelerynka bardzo fajna. E, korona i włosy mega to ładnie wygląda. I w ogóle król mi się też bardzo podoba. No a koń, no to w sumie to samo, nie ma co przedłużać. Tutaj mamy taką rycerkę. Z ktu-, e, tutaj macie e, panią. E, u-, bardzo ładny w ogóle jest ten hełm. Miecz ma trochę inny niż ten król i czarny rycerz. Tarczę taką samą jak król. No i strój, e, szare spodenki. E, taki biały jakby mm, kawałek z pasem. Tutaj mamy włócznika z włócznią. W ogóle bardzo fajne są takie włócznie. Najczęściej chyba w Lego Ninjago występują. Mamy też fajny hełm. Twarz jego wygląda w ten sposób. Z drugiej strony nic nie ma. A strój ma taki sam jak rycerka, więc go pominę. I mamy łuczniczkę. W ogóle tutaj bardzo dużo paniek na rycerki, choć rzadkie one były tak naprawdę. Gdzie mamy fajny łuk. Tylko trochę problematyczne jest wpinanie. Strój ten sam. E, tutaj mamy kaptur. Twarz ma taką, która puszcza oczko. I taką trochę tam wesołą. I mamy też na plecach kołcza. I jeszcze e, szkoda, że te ryc, na przykład ten włócznik nie ma żadnego e, miejsca, e, żadnej zbroi, nic. Tutaj mamy pana Kowala. Choć ja gdy się bawię tym zamkiem, nazwałem go Janek, bo pasuje do niego. No i w sumie więcej o nim nie ma co mówić.
Mamy również skrzynię skarbów, w której znajduje się. O Boże, moneta wypadła. A to utknęło, dobra. Korona jedna. Trzy takie monety, tutaj raczej e, znaczkiem korony. I łańcuch złoty z dwoma diamentami. I to tyle, e, gdy chodzi o e, sam pokaz figurek i zamku. Więc teraz tylko wszystko złożę w całość, czyli widzimy się za sekundeczkę, a dla Was to w sumie nic. Tak się prezentuje zamek z ludkami i złożony w ogóle, gdzie mamy e, czarnego rycerza, który najeżdża zamek. E, I tutaj król i włócznik próbują go powstrzymać. Rycerka, łuczniczka i kowal oglądają wszystko z góry. I też chciałam zapowiedzieć, że takie zamki będą częściej występować na kanale. Na przykład e, teraz kolejny w kolejce e, zamek to będzie Herbu Lwa, czyli największy zestaw, jaki obecnie da się znaleźć ten mm, e, w internecie, choć nie jestem w stu procentach pewien, czego będę miał, bo tysiąc osiemset złotych kosztuje, więc w stu procentach nie ma pewności, ale raczej będzie. A później kolejny zamek Lego Creator trzy w jednym. I tak się to zapowiada. Więc e, bardzo bym chciał, żebyście to zasubskrybowali ten filmik, bo naprawdę dużo pracy włożyłem w to. E, sorry, że nie pokazałem, jak się kawałek składania albo ile ma paczek, e, bo po prostu wtedy e, nie myślałem nic o nakręcaniu tego zamku, bo on już ma tak z miesiąc. E, stan e, zachowałem go idealny, bo myślałem, że coś nakręcę na YouTube'a. I bardzo dziękuję za obejrzenie. Napiszcie w komentarzach, ile oceniacie na dziesięć zamek. Pa!